No to cześć, witam w drugiej <clears throat> części. Ogólnie postanowiłam Magik dać na pastwisko, po prostu zamienić ją wraz za tamtego konia <clears throat> i tą Donutkę postarzyć. Zobaczyć, co z niej będzie. Możemy w ogóle? Chyba tak. Jak ta Donutka wygląda? No, jak taki donat. <laughs> Niewypieczony. Dobra. Ja sobie... Nie no, sprawdzimy ją na zawodach, bo jakby to inaczej. Dobra, weźmiemy sobie... Nie tu. Tu. Weźmiemy sobie ją na pierwsze zawody. I Donutka. Zobaczymy, jak ona będzie jeździć. Które będzie miała miejsce? Szóste, no dobra, niech będzie.
The starter gets us underway here at Three Oaks, and the favourite gets a magnificent start. Number 6 right up there with the leader. The race continues with number 6, Iceberg Autumn, in second. On their back is Secret Snooze, head and head with Fool Factor. Lord of the Kingdom is the front runner. Fool Factor picks up the bit, putting up a challenge to Secret Snooze, going hammer and tongs with Trusty Detail. Iceberg Autumn in seventh spot, and then it's number 6.
No i słabo będzie.
Continuing around the track, it's K-Gesture. Lord of the Kingdom is coming with a huge run. Number 6 travelling on the fence, fighting for position with Iceberg Autumn.
Leć, leć, leć.
They straighten up for home, and it's K-Gesture. Number 6 needs to get into a better place. K-Gesture in first position.
No jeszcze przejdzie.
Number 6 in fourth place, battling with Trusty Detail.
Chociaż już pod końcem się zmęczyła, to będzie słabo.
Number 6 gets the money, just holds by K-Gesture. Phoenix Point gets the third place.
I po prostu przegrała. Drugi poziom. Dobra, spróbujemy ją jeszcze wystawić na jedne. Nie, nie, te zawody to nie. Wystawić jeszcze na jedne. Na jedne. Tutaj. Aha, nie możemy. A nie możemy. Zobaczymy, jak pojedzie tym razem.
Piąte przynajmniej. Jedno mi bliżej do barierki.
It's race on here at Three Oaks. Bunting Bracken is off to a fabulous start. Punters would be happy with themselves early.
No i wiecie, to niepowodzeniem.
Right there is War Fortune.
Nie no, słaba jest. Bardzo słaba.
Still going, it's Town Theory. Lord of Lightning in second place, fighting for position with Fossil Bauble.
Cały czas na ogonie stoi.
Bunting Bracken next, sparring with Wine King. Number 5 in seventh place, toe-to-toe with Wild-Eyed Symbol.
Już mówię, to są jakieś wyścigi, jakie mogą być.
At the 700 marker, it's Fossil Bauble.
Jak tu dam turbo, to turbo będzie leciał pierwszy.
Town Theory scraping the paint off the rails.
Za słaby koń.
Lord of Lightning in third spot, Bunting Bracken.
No jakoś tak dobra to ona nie jest.
Wild-Eyed Symbol in seventh, just behind it's number 5.
Ale dajmy jeszcze szansę.
At the 500, it's Fossil Bauble. Town Theory in second spot, putting in a strong bid with Lord of Lightning. Wild-Eyed Symbol in seventh position, then number 5. Still going, it's Fossil Bauble. Bunting Bracken in fourth position. Wine King in seventh, closely followed by number 5.
Jest tak z tym zakręt i
In the straight, it's Fossil Bauble. Bunting Bracken in fourth, number 5 in seventh position, just in front of Wine King.
coś zablokowali ją.
Fossil Bauble, first at the finish, just beating Town Theory, number 6 in third.
No, taka słaba. Trzecie miejsce, no taki słaby koń. Więc nie wiadomo, gdzie będzie na sprzedaż, bo tak słabych koni to ja nie za bardzo chcę. Chociaż trzeci poziom, może coś więcej warto będzie. No cosik. Miło było. Dobra, możemy sprawdzić tą naszą w połowie Arabkę. Co to jest? Aha, jesteś, dobra. To ona jest tutaj. I nam trzeba Araba. Czy jest może jakiś Arab? Ej, ładny koń. Gdzie są? Czy my mamy tutaj jakiegoś... O. Drogo, drogo. Bo to jest Arab? Jak ja mam tu kliknąć? No przynajmniej ma ten pysk, tak? Weź ty pokaż się z pyska, nie? Nie, to nie jest Arab chyba.
Dobra, ogólnie nie widzę Arabów, ale myślę właśnie o pokryciu znowu tego karmelka, bo naprawdę on ma super maść. Tylko nie wiem, czy ją? No Hirę na pewno nie. Więc spróbujmy z wyjątkową. Zobaczmy. Dobra, 40 milionów reklam poglądanych. Teraz można mieć rybaczka. I co? Co to za jelonek? O Jezu. Okej. I znowu nie mam miejsca chyba. Tak, nie mam miejsca. A jak bym zrobiła miejsce? O, mogę jednak. No taki średni. I tak mam miejsce. Jak on w ogóle wygląda? Dobra, zobaczymy go na zawodach. Test po prostu koni. Gdzie on jest? Ale nie, no fajnie wygląda. Tylko że biały plus... No on jest taki rudy. Gniady plus biały równa się rudy, no dobrze. Zobaczymy, czy wystartują.
Racing. Flood Blizzard is the pacemaker.
Wziąłem się trochę
Also running well is Myth Frequency. Circular Complication still outrunning the rest. Cannon Factor on the out, battling with Myth Frequency.
Ja ten ogon.
Heads up and down with Crushing Citadel. Continuing around the track, it's Flood Blizzard, Crushing Citadel progressing. From Daffodil Bobbin, neck and neck with Myth Frequency.
Co mu się z ogonem stało?
Ward Semaphore in first place.
Czemu ma normalną grzywę i ogon biały?
Daffodil Bobbin gaining momentum and flying through. Circular Complication happy where it is. Next, it's Flood Blizzard. At the 300 marker, it's Ward Semaphore.
Nie.
Circular Complication not in its ideal position.
Nie wygląda.
Ward Semaphore holding the lead.
Zobaczymy.
Categorical City is finishing at a rate of knots. On their back is Circular Complication.
Przodu?
Winning Post looms. Circular Complication in third place.
Teraz już wymiatamy tym słowem.
Ward Semaphore steals the show, just holds on.
Drugie miejsce.
Circular
Ale nie, no podobno trochę do sekretariatu, jak gdyby miał jeszcze jedną skarpetę i normalny ogon, a nie biały. Cóż to za ewolucja. Dobra, sprzedajemy go. Miło było.
No i co? Kolejny źrebak. Będziemy testować źrebaki z tym właśnie moim ogierem. Ten jest ładny. I ten. Dobra, Fire nie, Fanta nie. Może z matką? <laughs> Dobrze, będzie z matką. Dobra, kolejne reklamy pooglądane. Można zobaczyć źrebaka. No to dosłownie wyjątkowa wersji ogiera. No, daj. O matko. No to jest dosłownie wyjątkowa. Tylko trochę ciemniejsza. Dobra, bierzemy cię, Rockpet, czy jak ty tam się nazywasz. Tutaj. Gdzie on jest? Tu. Zobaczymy, jak pojedzie.
It's race on here at Three Oaks.
Dobra.
A great start for the favourite, Smoky Dynasty. Regular Fate is also in the run.
Nie no, on jest podobny do wyjątkowej, tylko w wersji takiej ciemniejszej.
Smoky Dynasty still in first place. Rockfish Results in second position.
Daj może ogólnie.
Spice Spades moving forward now, trying not to be outstripped by Regular Fate.
Okej.
And again, the back marker is Bet Badger. 600 to race, it's Opposite Kingdom. Spice Spades striving forward, stride for stride with Duke's Dimension.
Coś innego w wyjątkowych źrebakach pojedziemy.
Rockfish Results in seventh spot, followed by Spare Protest.
Coś innego takiego ciemniejszego, nie
400 out, and it's Opposite Kingdom. And here comes Regular Fate. Smoky Dynasty in fifth spot, just has a margin over Bet Badger. Rockfish Results in a good position, followed by Spare Protest. Opposite Kingdom once again in the front spot.
Dobra, nie wiem,
Rockfish Results getting into a good spot. Smoky Dynasty in seventh place. Rockfish Results punched out and won it.
jeszcze można było rozpoznać.
Opposite Kingdom. We're underway here at Three Oaks.
Ogólnie startuję jako trzeci, więc mam nadzieję, że będzie łatwiej.
A great start for the favourites. Alarming Haste also up the front. It's Alarming Haste in third.
Ogólnie sobie trochę pośpieszyłam, zobaczymy go. No chyba nie będzie.
Alarming Haste.
No to co, żegnamy tego konika. I tak mi się nie podoba z maści. Jest miło było poznać. Dobra, nie wiem, jakiego mam tu konia. Białogłową znowu. Dobra, co tym razem?
Znowu! Co wy macie z tą maścią, no? Nie żeby coś, ale ta nazwa jest fajna. Taki chomik. I ją zostawiam jako malutką do następnego filmu. Ogólnie dostałam jakiegoś konia, że aż się boję. Arab? A ja cały czas o Araby walczę. Ech, bez komentarzy. Okej. Uniwersalne imię. Ja cały czas o Araby walczę i dostałam Araba. Nieważne. Zostańmy bez komentarza. No. Czyli co, Fanta? Można iść na sprzedaż, co nie? <laughs> Bo jesteś mi szczerze mówiąc niepotrzebna, bo to miałaś tylko gen arabski. Miło było. No co, w następnym odcinku będzie więcej <laughs> na ten temat.